Witam serdecznie. Z tej strony Marcin Grzybowski, Apartamenty X Y Z w Szczyrku. Witam Was serdecznie z zimowego Szczyrku. Dziś jest dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego roku i chciałbym Wam pokazać zatartą już płytę pod apartamenty X Y Z w Szczyrku. Jest to płyta pod budynki Y i, i, i Z. Po prawej stronie dolna stacja kolei gondolowej, a na wprost nas stok narciarski.